Uznawano bardzo długo, że zespoły bólowe stawów krzyżowo-biodrowych lokalizują się w tej grupie dolegliwości, które były określane jako o nieznanym, nieznanym pochodzeniu. Gdzieś od dwudziestu lat wracamy do stawów krzyżowo-biodrowych, poszukując w nich około dwudziestu, może nawet trzydziestu procent niespecyficznych przyczyn, niespecyficznych zespołów bólowych dolnego odcinka kręgosłupa. A więc można powiedzieć, że w pewnym sensie to jest nowy problem, który niestety nie jest bardzo szeroko rozpoznany jeszcze w środowisku i są olbrzymie problemy w diagnozowaniu. Różnicowanie zespołów bólowych w dolnym odcinku kręgosłupa, do których także należą stawy krzyżowo-biodrowe, jest bardzo złożone. Jeżeli mamy już postawione rozpoznanie i wiemy, że to są, że przyczyną bólu są stawy krzyżowo-biodrowe, podejmujemy decyzję o leczeniu. I to leczenie zawsze na początku jest leczeniem, które jednak musi się opierać na leczeniu zachowawczym. Tak, to leczenie zachowawcze musi być prowadzone, ale w taki sposób, by było, ja to powtarzam, ale powtarzam to, ponieważ jest to niezmiernie ważne, skoncentrowane na stawach krzyżowo-biodrowych, a nie na dolnym odcinku e, kręgosłupa. Jeżeli to leczenie jest prawidłowo zaplanowane i ono nie przynosi efektów, ja specjalnie nie mówię, jak długo powinno trwać, ponieważ zależy to od i przyczyny zespołu bólowego, i prowadzonego leczenia. W każdym bądź razie, jeżeli ten pacjent po miesiącach, a czasami nawet latach nieskutecznego leczenia ma nadal dolegliwości bólowe, to wchodzi w zakres już leczenia zabiegowego. Na początku są to blokady, te najprostsze sposoby leczenia, które mają za zadanie i leczenie, i upewnienie się, że przyczyna tkwi w stawach krzyżowo-biodrowych, bowiem jednym z elementów tych blokad jest diagnostyka. Drugim krokiem, jeżeli nie pomagają blokady, są termolezje, a więc ablacje drobnych zakończeń nerwowych, czy kriolezje, a więc ablacje drobnych zakończeń nerwowych, które przewodzą sygnał bólowy ze stawów krzyżowo-biodrowych. Jeżeli to nie pomaga, to pacjenci są kwalifikowani do leczenia chirurgicznego.
Ja jestem reumatologiem, stąd jakby zainteresowanie moje stawami krzyżowo-biodrowymi związane jest z grupą chorób, które my określamy jako spondyloartropatię. To są przede wszystkim choroby głównie zesztywniające zapalenie stawów kręgosłupa, łuszczycowe zapalenie stawów oraz niezróżnicowane spondyloartropatie. Cechą wspólną tych schorzeń jest zajęcie stawów krzyżowo-biodrowych, czyli stan zapalny w tych stawach krzyżowo-biodrowych, objawy, bóle pleców, bo to są choroby, które również oprócz tego, że zajmują stawy krzyżowo-biodrowe, to zajmują również kręgosłup, to jest bóle, ból pleców i ból okolic lędźwiowych, czy ból z promieniowaniem do pośladków, okolic lędźwiowych, typowy dla właśnie zajęcia przez proces zapalny stawów krzyżowo-biodrowych. Ja bym tutaj kładł w tym momencie nacisk na Wczesną diagnostykę, wychwytywanie pacjentów, a leczenie dosyć specjalistyczne zostawił już reumatologom. Warto wspominać, warto uczulać i pacjentów, i lekarzy, chociażby lekarzy rodziny, bo reumatolodzy mają oczywiście o tym świadomość, że występuje w tych chorobach tak zwany zapalny ból pleców. Ten ból zapalny pleców jest zupełnie inny od bólu, którego, który no każdy z nas zna chociażby w przebiegu choroby zwyrodnieniowej. Przede wszystkim on, te dolegliwości bólowe są najsilniejsze rano i w godzinach wczesnoporannych, czyli pacjenci budzą się, mają kręgosłup usztywniony, bolesny, w miarę trwania dnia, w miarę ćwiczeń jakichś czy rozchodzenia te dolegliwości się zmniejszają. W chorobie zwyrodnieniowej tak nie jest. W chorobie zwyrodnieniowej jest zupełnie inaczej. Dolegliwości nasilają się wieczorem i pacjenci rano zwykle się dobrze czują.
Jeśli chodzi o diagnostykę stawów, to rzeczywiście dysponujemy szeroką gamą e, metod diagnostycznych i takim rzeczywiście naj, najpowszechniej stosowanym badaniem jest badanie rentgenowskie. Jest to badanie, które jest bardzo łatwo dostępnym badaniem, szybkim, tanim i przede wszystkim bardzo dobrze uwidacznia struktury kostne. Kiedy chcemy się dowiedzieć więcej na temat tkanek miękkich stawów, korzystamy z innych metod diagnostycznych, między innymi z badania ultrasonograficznego i badanie U S G również jest badaniem łatwo dostępnym, łatwym do wykonania. I jego największą zaletą jest to, że jesteśmy w stanie uwidocznić staw, ruch stawów w czasie rzeczywistym. Oprócz tego korzystamy z badania tomografii komputerowej. Badanie to bardzo dobrze uwidacznia również struktury kostne, pozwala również na uwidocznienie tkanek miękkich, wykorzystywane jest do oceny zmian pourazowych, ale także w bardzo szerokim stopniu jest wykorzystywane do oceny zmian zwyrodnieniowych tych stawów, w szczególności do oceny zmian zwyrodnieniowych stawów kręgosłupa. No i najbardziej, najbardziej rozpowszechnione badanie, które cechuje się największą swoistością i największą czułością, to jest badanie rezonansu magnetycznego, które w bardzo dobry sposób obrazowuje zarówno to, co dzieje się w stawie, jak i wokół stawu. Potrafi uwidocznić bardzo dobrze tkanki miękkie, ale dzięki nowym sekwencjom, jakie są obecne na rynku, potrafimy też ocenić struktury kostne. I w wątpliwych przypadkach w wyniku badania rezonansu magnetycznego korzystamy również z badania artrografii M R, czyli badania, w którym przed wykonaniem klasycznym badania rezonansu magnetycznego do jamy stawu podajemy kontrast. Podajemy go przy pomocy ultrasonografii bądź też przy pomocy skopii i ten płyn, który wypełnia jamę stawu, czyli kontrast, wypełnia także ubytki, ewentualne ubytki czy szczeliny w strukturach wewnątrzstawowych i przez to te szczeliny i te zmiany są dla nas, dla radiologów bardziej widoczne w tym badaniu.
Rola rehabilitacji w chorobach reumatycznych jest absolutnie zasadnicza. Rehabilitacja jest jedną z metod leczenia, praktycznie nieodzowna w leczeniu chorób reumatycznych.
Jej znaczenie jest bardzo szerokie. Nas, lekarzy, przede wszystkim interesuje poprawa funkcjonalna u pacjenta, poprawa jego stanu, tak, przeciwbólowego. Natomiast z punktu widzenia całkowicie takiego szerszego spojrzenia, rehabilitacja jest przede wszystkim aktywizacją pacjenta, przywrócenie, przywróceniem go do tak naprawdę społeczeństwa, do, do jego ulubionych czynności, do pracy, żeby mógł się dalej rozwijać. No i przez to też oczywiście zmniejsza koszty leczenia chorób reumatycznych. Rehabilitacja tak naprawdę jest w pewnym momencie wsparciem dla farmakoterapii pacjentów reumatycznie chorych, a w pewnym momencie to farmakoterapia staje się tak naprawdę wsparciem dla rehabilitacji. Problem z dostępnością rehabilitacji w ramach Narodowego Funduszu Zdrowia tak naprawdę dotyczy nie tylko pacjentów reumatycznych. Jest to problem praktycznie wszystkich pacjentów, którzy tej rehabilitacji wymagają. Żeby odblokować kolejki, powinniśmy się przyjrzeć zasadności stosowania w konkretnym przypadku u pacjenta niektórych zabiegów fizykoterapii albo nawet zabiegów też kinezyterapii, ponieważ wygląda na to, że czasami nie indywidualizujemy tego programu rehabilitacji pod konkretnego pacjenta. Stąd część zabiegów może być po prostu zupełnie dodatkowo dopisana, choć w danym momencie niepotrzebna. No niestety nie bierzemy pod uwagę tego, jak, jaki czas minie, w jakim ewentualnie, trudno przewidzieć, nie jesteśmy oczywiście jasnowidzami, ale w jakim momencie pacjent rozpocznie rehabilitację od momentu, kiedy to skierowanie wystawimy. E, Więc też należy jakby pod tym kątem zwrócić uwagę, czy my nie zapisujemy na przykład rehabilitacji na fazę ostrą, kiedy będziemy już mieli pacjenta, który rozpoczynając rehabilitację będzie już w fazie podostrej albo nawet w fazie remisji. Oczywiście o takich rzeczach jak niedofinansowanie mimo powstawania wspaniałych ośrodków rehabilitacyjnych w kraju nowych, no nie mogę niestety też jakby nie wspomnieć, natomiast to jest oczywiste, tak? Wydaje się jednak, że rozwiązania systemowe są dużo, dużo bardziej potrzebne, bo samo proste dodanie pieniędzy prawdopodobnie nie przyniesie oczekiwanych rezultatów.